Siema, z tej strony po prostu hodowca. Dzisiaj taki szybszy troszeczkę filmik. A, oczywiście zostawcie, yy, zostawcie subskrypcję, łapeczkę i jakiś fajny komentarz. Więc tak, wczoraj kaczki dostały jeść, bo już nic nie miały. Wodę zmieniałem im przedwczoraj, już mają brudną. Więc no. Dzisiaj muszę zmienić wszędzie wodę. I od razu sobie tutaj z wami zobaczę, czy ziarka są. No tutaj ziarka niby są. O, kurka sobie siedzi, to nie będę jej przeszkadzał. No dobra, wyzeszła. Ile ma? Pięć ma, ale siedziała. Czyli te albo siedzi, albo usiadła, albo siedziała, żeby znieść. Yy, czyli to by było wtedy które? Szóste jajko, tak? Tak. Yy, kurde, wiatr jest i nie wiem, czy nie będzie słychać w, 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 wiecie, w mikrofonie, nie? Tu wodę, no to tam wodę to i tak wszędzie. Wodę i tak wszędzie. Tutaj ziarka, tutaj cztery jajeczka. I co tam? Tutaj sobie siedzi. A, pewnie trzy jajka ma, nie będę tam podglądał. I co tam dalej? Kurde. Wojlera numer y, trzy. Tutaj raczej ziarka powinny mieć, chociaż... Chociaż może i nie mają. O, no właśnie, nie mają. Ale ma trzy jajka, czyli jest git. Fajno. Ale to nie zmienia faktu, że i tak dzisiaj trzeba ten... Dzisiaj yy, trzeba, trzeba... Co trzeba? No trzeba, no właśnie. Powymieniać wodę, ziarka dać. I w ogóle. Mam kiciajki, kiciuchy. Cześć kiciuchy. O, kicajki. <laughs> Wczoraj sobie kupiłem dla nich, a i dzisiaj muszę im zmienić. Wczoraj kupiłem paszę dla królików. Tam nie będę pokazywał, bo marka jest. Paszę dla królików, takie poidełeczko fajne. I co tam jeszcze kupiłem? A, i tu kupiłem, i to jest y, też pasza, ale to jest tak jakby taka zapachowa z, z, z ziołami, o. Bo tamta to jest taka zwykła granulowana jakby, nie? Tak, y, od kur jajka nie miałem przez, kurde, nie wiem, z cztery dni? Naprawdę, ze cztery dni jajka nie było, nie? Czyli, znaczy, no, dzisiaj jest czwarty dzień, o, tak powiem. Więc szkoda, szkoda. No dobra, taki szyb, szy, szy, szybszy filmik na poniedziałek lub na wtorek. Będę miał następny filmik, trochę dłuższy, ale dopiero na poniedziałek lub wtorek, bo w sobota, niedziela mnie nie ma.
Więc nie nagram. I nagram w poniedziałek z rana lub nagram w poniedziałek z rana przez cały dzień i dopiero na wtorek wrzucę, więc jak coś to albo poniedziałek ciut krótszy, albo we wtorek tam ciut dłuższy, nie? Więc co, subskrybujcie, łapkujcie i... I co? I widzimy się następnym razem, nie? Siema!